Wisły Płock. I tutaj oczywiście oni mają dużo argumentów po swojej stronie, dużo atutów.
Tak jak w tej rywalizacji z Paryżem Zoltan Sita, Dawid Dawydzik na kola. Tutaj środek obrony, bo od obrony zaczynają wicemistrzowie Polski, gospodarze Kielczanie, Karalek i tutaj Szuśnia i Zoltan Sita na środku. Karalek dostaje piłkę, szósty metr i jest 1-0.
Tę przestrzeń, która się tam stworzyła.
W odpowiedzi natychmiast po tej indywidualnej akcji Fazekas.
Było trafienie w twarz, tutaj został trafiony spotkanie kielecki atak, a właściwie konkretnie Aleks Żach, bo on jest przecież tym reżyserem tej drużyny.
Oglądamy powtórkę. Fazekas patrzy.
You cannot change. I know. Okay, you must change. Hey, let's play you or three. Hey, you or three.
Jeszcze raz Daniel Dujszebajew, Aleks Vlach, teraz sam. Ze środka gdzieś 9, 8 metr jest powrót Morawskiego do bramki.
Kiedy trzeba podać, podaje, kiedy trzeba rzucić, rzuca Aleks Vlach.
To samo Gergő Fazekas. Szybko wyrównuje stan meczu. Makeda stawia zasłonę Karalek. Taka zasłona z odejściem, ale to akurat Kielczanom nie wyszło. Fazekas. No i Płocczanie wychodzą na prowadzenie 7-6. No i Michał Daszek na prawym skrzydle. Fazekas, Ilic, gra pasywna, Zoltan Sita, Ilic, no i trafia. Jeśli idzie o industrię Kielce, to lewe skrzydło, Fazekas teraz skoczył wysoko. Pasywny blok, próbuje szybko wznowić Karalek. Blisko przechwytu Kunku, Jans, Richardson. Jeszcze Richardson, no i trafia w arcytrudnej sytuacji.
Już Jans
Sita, Richardson, Fazekas. No teraz już lepiej. Jeszcze rzut pod nogą Czordali. Próba. Kadach. Makeda, no teraz ma sporo miejsca. Berkerud i piłka w rękach, właściwie prawej ręce. No to pewnie jest jakieś osłabienie, patrząc na Klemen Ferlin, pusta bramka, ale nie zdecydował się na rzut. Gra do Jarosiewicza, Jarosiewicz. No i piłka w bramce, jeszcze będą 2 minuty kary. Jeszcze raz ta sytuacja w powtórce.
próbował utrzymać jak najdłużej Zoran Ilić Jarosiewicza, żeby on nie
Jeszcze raz Dujszebajew trafia. No te ostatnie minuty należą do niego i w obronie, i w ataku.
Zdecydowanie, już mu więcej wychodzi. Też jakby zyskał więcej pewności.
Karalek. Moryto ruszył do środka. Fantastyczna bramka.
Bardzo niesygnalizowany rzut, taki z biodra.
Że powinien się włączyć Jorge Maqueda, chociaż akurat takiej sytuacji nie miałem na myśli. Spowodował, że dla Zoltana City ten mecz już się skończył, wcześniej dla Krajewskiego. Fazekas, Monar. No i trafia, pokonał Ferlina.
To jest ta jakość, o której mówiłeś wcześniej. Że
Lilic. Fazekas. Jeszcze raz Mitja Janc. Co teraz zaskoczył? Zaskoczył Karaleka, zaskoczył Ferlina, zaskoczył całą obronę Industrii. Vlach Szusznia, Maqueda. Jeszcze raz Maqueda. Co teraz? Jeszcze raz lepszy Torbjörn Bergerud.
nie
Jeszcze raz Fazekas. O tak, świetnie do niego wychodzi Arciom Karalek. Tam nie ma miejsca na minięcie. Fazekas trafia. Mitja Janc, teraz Fazekas ustawił się tutaj szerzej i zmieścił tę piłkę w krótkim rogu bramki Ferlina. Mitja Janc, Fazekas, Fazekas! Jego kolejna bramka.
I jeszcze kara, jeszcze wykluczenie za odepchnięcie w zespole kieleckim. Marek Moryto próbuje jeszcze reklamować, próbuje coś.
Gdzie jest Dawid Dawydzik? No, dostaje 2 minuty Dylana i czerwoną kartkę Dawid Dawydzik. To słuszna koncepcja. Ten Alilowicz w bramce przy siódemkach. Moryto, no to już jest sama końcówka. Jeszcze jedna próba Aleksa Vlacha, która ten mecz kończy. Wisła wygrywa w hali Legionów z Industrią Kielce 32-27.